Wakacje, mamo!
Jedna chwila potrafi zmienić całe życie. Kiedy mama Łukasza zapada w śpiączkę, on zamieszkuje u ciotki.
Wszystko.
Dobra, pakuj się.
To właśnie tam odkrywa nieznany dotąd świat. Wybierz się wraz z nim w niezwykłą podróż za niebieskie drzwi.
Jest tu kto?
Poprowadzą cię one do krainy snu tak pięknego, że nie chce się go opuszczać i tak tajemniczego, że można się go bać. To pierwsza polska produkcja zrealizowana z takim rozmachem i tak niesamowitymi efektami specjalnymi. Stanowi magiczną historię dla całej rodziny. Przyjdź i sprawdź, co dzieje się, gdy zamykasz oczy i zasypiasz. Kino Remus zaprasza na seans od dwudziestego siódmego listopada. Oglądając film wspierasz Fundację Ewy Błaszczyk, pomagającą dzieciom po ciężkich urazach mózgu, często przebywających w śpiączce.